Czy szczęście zależy od losu? Seneka pisał: racjonalna dusza mocniejsza jest od losu. Sama kieruje swe sprawy i jest źródłem szczęśliwego lub nieszczęśliwego życia. Katon Młodszy mógł żyć w luksusie. Mógł nosić najlepsze szaty i jadać najdroższe potrawy. A jednak chodził boso po Rzymie i zadowalał się prostym jedzeniem. Dlaczego? Bo ćwiczył swoją duszę. Uczył się obojętności wobec kaprysów losu. Postawy niech będzie to, co ma być. Siła nie rodzi się z wygody. Siła rodzi się z codziennego treningu charakteru. A ty, czy pozwalasz, by los decydował za ciebie, czy ćwiczysz duszę, by być ponad losem?